Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Tak jak obiecałam, film w ogródku. Także możecie się spodziewać różnych e, zaskakujących odgłosów. E, sąsiedzi chyba robią grilla. E, pies oczywiście biega i skacze i ogólnie wieje wiatr, więc wszystko się chybocze. No ale jak chcieliście, tak macie. Dzisiaj e, recenzja kolejnego kremu z filtrem przeciwsłonecznym i tym razem bierzemy pod lupę ULTRASUN Extreme. Tak to wygląda. Opakowanie całe rozwaliłam, bo tu w środku są instrukcje, ale e, tak wygląda e, pudełeczko. No i samo opakowanie, jak widzicie, dosyć duże. Zresztą tu jest też duża pojemność, bo aż sto mililitrów, ale nawet jak na sto mililitrów to wydaje się to opakowanie takie naprawdę e, solidne. To jest pompka, taka dosyć duża pompka. Także tak to wygląda. Słuchajcie, co mówi producent, jeśli chodzi o ten filtr. Mamy tu oczywiście S P F pięćdziesiąt plus, U V B, U V A w kółeczku, P A z czterema plusami. Na samym opakowaniu możemy przeczytać, że to jest, w ogóle to jest wersja Extreme i że ma very high sun, very high sun protection, czyli ma bardzo wysoką ochronę przeciwsłoneczną, zawiera również antyoksydanty, jest wodoodporny i nie ma perfum, oleju mineralnego, P E G ów, P P G, emulgatorów, silikonów nie ma i to jest też chyba dobra wiadomość dla wielu. Nie ma tutaj również konserwantów, oktokrylenu i ethytheksyl, coś tam, coś tam, nie mam pojęcia, co to jest. Zastanawiają mnie te konserwanty, bo mi się zawsze wydaje, że to jest taki chwyt trochę reklamowy, że coś nie zawiera konserwantów, dlatego że w związku z tym, że sama y, wiele się uczyłam o formułowaniu kosmetyków, jak wiecie, też robię swoje własne kosmetyki i, i coś tam na ten temat mo- można powiedzieć, że wiem. Jestem oczywiście samoukiem, ale no wiele, wiele się na ten temat naczytałam. I generalnie wszystko, co zawiera wodę, musi mieć konserwant, dlatego że jeżeli jest środowisko wodne, to zawsze to będzie środowisko, gdzie mnożą się bakterie. Yy, olejowe formuły, jakieś balsamy, olejki do, do, do makijażu, do nawilżania, jakieś masła takie typowo bazujące na olejach i masłach nie muszą mieć konserwantów, natomiast wszystko, co zawiera w sobie wodę, musi mieć konserwanty. Więc yy, mi się wydaje, że to jest tutaj taki troszeczkę chwyt reklamowy, bo może nie ma jakichś... Yy, konw- yy, może tutaj chodzić na przykład o to, że nie ma jakichś tam chemicznych konserwantów, a są bardziej naturalne, ale jakieś konserwanty w tej formulacji muszą być, bo inaczej to po prostu by nie miało racji bytu. Yy, słuchajcie, i co tutaj jeszcze producent nam obiecuje? Gdzie tutaj znajdę? Aha. Yy, że to jest szybko wchłaniająca się formuła, nie tłusta, nie lepka, yy, ochrona U V A i U V B, S P F pięćdziesiąt plus, no to jeszcze raz powtórzone, że to jest żel <clears throat> i że ma tutaj również ochronę infrared, czyli to I R.
Świetne do ekstremalnych warunków pogodowych, czyli ekstremalnych, ekstremalnie słonecznych pogody, no tak można by powiedzieć. I że jest odpowiednie właśnie dla y, skór wrażliwych. I mamy tutaj gwiazdkę, y, zawsze czytaj instrukcję y, w pudełku. Jeszcze tutaj na tym opakowaniu, na tym czerwonym y, pasku jest napisane once a day, jest z gwiazdką. I to Wam w tej chwili tylko chcę zakomunikować, ale do tego przejdziemy na koniec. Jeszcze jeśli chodzi o samą formułę, według tej mojej rozpiski, bo ja tutaj mam to wszystko sobie ładnie rozpisane. Jakie mamy tutaj filtry? Mamy titanium dioxide w postaci nano, mamy Tinosorb M, Tinosorb S, Uvinul, Uvinul A plus i Uvinul T sto pięćdziesiąt. Czyli nie mamy żadnych właściwie chemicznych filtrów starego typu, nie mamy tu ani oktokrylenu, zresztą tutaj jest to napisane, ale też y, i tych innych, homosalan, awobenzon i tak dalej. Czyli mamy same filtry nowoczesne, tak jak mówię, tinosorby i Uvinule. Same filtry nowoczesne, które są, raz, że mają, dają pełne spektrum ochrony przeciwko pełnemu praktycznie spektrum promieniowania i są również stabilne. Także to jeśli chodzi o formułę, jeśli chodzi o filtry. Nie znalazłam na opakowaniu y, informacji, jaki, jaki jest wartość P P D. Natomiast ja mam na tej swojej rozpisce z gwiazdką napisane, że trzydzieści i ja to w-, u-, napisałam na podstawie tego, że w innych kremach tego typu znalazłam taką informację, że ma P P D trzydzieści, więc y, domyślam się, że i tutaj będzie to P P D gdzieś tam w granicach trzydziestu, ale mówię, tą informację mam tutaj podaną z gwiazdki, więc to nie jest stricte z pudełka, ale jakiś tam na podstawie jakichś tam moich domysłów. Nie ma alkoholu, nie ma perfum, no i jest wodoodporny. Także tyle, jeśli chodzi o takie typowe informacje od producenta. Teraz Was zapraszam oczywiście na demonstrację. No to zabieramy się za aplikację. Słuchajcie, gwoli wyjaśnienia, na opakowaniu jest instrukcja obrazkowa, jak nakładać, ile nakładać tego kremu i jest rzeczywi-, rzeczywiście tam pokazana ta metoda dwóch palców. Natomiast ja nie do końca wiem, co autor miał na myśli, dlatego że ten, y, krem ma bardzo rzadką konsystencję, taką praktycznie powiedziałabym płynną. Więc odmierzyć sobie tego dwa palce to jest trochę ciężko, bo nie wiadomo jak mocno tą pompkę naciskać, y, to się nam wszystko rozlewa i ogólnie jest po prostu niewygodne. Ja natomiast, y, raz tego spróbowałam i muszę Wam powiedzieć, że te dwie, dwa palce to są takie moje rzeczywiście trzy warstwy. Y, I muszę Wam się przyznać bez bicia, że ciężko jest mi nałożyć tego kremu trzy takie moje warstwy. Y, no zaraz Wam pokażę dlaczego. W każdym razie po wyciśnięciu stópki ja też nie, nie wyciskam, nie dociskam tej to, y, pompki tak zupełnie do końca, bo wylałoby mi się tego po prostu zbyt dużo. To jest w tej chwili tyle i to ma taką, widzicie, leci. Y, I ja nie umiem, nie umiem, nie umiem Wam tego pokazać na kamerze, ale ja czasami mam wrażenie, że ta pompka ma taką jakąś właściwości pianotwórcze, bo ja mam wrażenie, że ten produkt po wyciśnięciu z tej pompki, że on się tak jakby delikatnie, no nie, nie chcę powiedzieć, że spienia, ale coś innego się z nim robi, tak, tak się, nie wiem, na-, napompowuje powietrzem delikatnie, nie wiem. No i I on pomimo tej swojej rzadkiej konsystencji, yy, wydobywa się go tutaj dosyć sporo. Jak możecie zobaczyć, no on mocno dosyć bieli i to nie jest coś takiego, co się błyskawicznie wchłania. Nawet pierwsza warstwa tak się dosyć mocno smuży. Nie, nie zdarzyło mi się, żeby mnie szczypał w oczy, także to na plus. I on kiedy się zaczyna wchłaniać, tak gęstnieć i wchłaniać, to robi się taki lepki. I to jest taka pierwsza rzecz, która mi się tutaj nasuwa, gdybym miała jakoś, nie wiem, właśnie opowiedzieć o tym kremie, bo chyba żaden jeszcze filtr, którego nie używałam, nie był taki lepki. Były tłuste, były suche, bardziej tłuste, <laughs> mniej tłuste, czy tam bardziej komfortowe, czy to dawajcie takie formy alkoholowe, które się szybko wchłaniają, nawilżające, mniej nawilżające, bardziej, ale nie przypominam sobie, żeby jakikolwiek był lepki. On jest na skórze taki, nie wiem, to jest taka lepkość jak po jakimś gęstym serum z witaminą C, coś w tym stylu. I zobaczcie, ta pierwsza warstwa się wchłania i nie widać tego efektu bielenia. Trochę tutaj na brwiach mam wrażenie. I to była taka jedna pompka nie do końca przyciśnięta. Wiem, że to jest takie trochę oszustwo, ale ciężko jest odmierzyć sobie właściwej ilości tego kremu. Mówię, przyciśnięcie do końca tej pompki nalałoby tego produktu zbyt dużo. Także ja nalewam drugi raz i to jest znowu tyle. On jest dosyć taki właśnie przeciekający przez palce. Przy czym to nie jest konsystencja taka typowa mleczka, bo te mleczka, które miałam do tej pory, czy to z Biodermy, czy, czy z, nie wiem, czy z tego Biore, to miały rzeczywiście taką kons- konsystencję lekko tłustawą, takiej, no takiego właśnie mleczka. A to jest takie bardziej jakby wodniste i przez to jeszcze bardziej jakby przecieka przez te palce. I to nawet jak się, nie wiem, czy to będzie widać, jak się na, na skórę nakłada, to widać, że to jest taka emulsja bardziej niż mleczko, takie wiecie, mm, takie jakby zważone to wygląda. Znaczy nie zważone w sensie, że coś mi się tu dzieje z tym, tylko no widać, że to jest taka wodnista formuła połączona z czymś tłustym.
No, muszę Wam powiedzieć, że rozprowadzanie tego nie należy do najprostszych. To nie jest coś takiego jak niektóre z innych kremów, że nakładamy, rozsmarowujemy, nie ma. Tutaj trzeba się trochę z tym pomęczyć, dlatego że to, no niestety bieli. Natomiast konsystencja tego pozwala na równomierne rozłożenie, bo na przykład te, ten filtr z Ducray, czy ostatnio ten z Biodermy Pigment Bio, który używałam, one też bieliły, bo one miały ten Tinosorb M. Tylko że tamte formuły były takie zastygające i zanim zdążyło się to rozprowadzić, to to wszystko zastygało, no i wówczas na twarzy robiły się takie smugi. Tutaj tego nie ma, bo to nie jest taka typowo formuła zastygająca, tak zwana dry touch, i to się da rozprowadzić i to ma na tyle, y, daje czasu, żeby te białe smugi rozprowadzić i żeby też one się w jakiś tam sposób rozpuściły. Ja nie do końca wiem, jak działa ten Tinosorb M. Wiem tylko, że to jest filtr w połowie, o właściwościach w połowie mineralnych, w połowie chemicznych i mi się wydaje, że on się poniekąd jakoś rozpuszcza na skórze, bo no, po na przykład tym typowych filtrach mineralnych, jak już mamy białe smugi, to mamy białe smugi, natomiast ten Tinosorb M, on się w pewnym sensie jakoś rozbija na tej skórze, nie wiem, rozpuszcza czy coś i ten biały nalot koniec końców znika. Widać, że skóra jest rozbielona, rozbielona, ale zobaczycie później, że to ten efekt jakby mija. Jedynie biały nalot, jaki mi zostaje, to na brwiach. Tego nie jestem w stanie y, rozprowadzić. Po prostu widzę na brwiach ten biały nalot, ale nie zostaje mi żaden biały nalot y, w linii włosów. No i teraz y, to są dwie warstwy i ja wiem, że ja już nie dam rady nałożyć trzeciej, czyli koniec końców nie nakładam tych dwóch palców. Y, nie dam rady nałożyć tej trzeciej, bo wszystko jest dosyć tłuste, dosyć lepkie y, i później rzeczywiście po tej trzeciej warstwie włos mi się tutaj przyklei do palców. Y, I po tej trzeciej warstwie wszystko zacznie mi się smużyć i będzie po prostu nie do przejścia. Także ja to zostawiam tak, jak jest. Ja myślę, że tego filtra i tak jest sporo. Ja sobie oczywiście jeszcze jedną próbkę będę tutaj nakładać na szyję i dekolt, bo to już jest ta pora roku, gdzie filtr nakładamy <laughs> do, do pępka. No i tak jak mówię, nie jestem przekonana, czy nakładam odpowiednią ilość, bo nakładam ilość zdecydowanie mniejszą niż zaleca producent, ale to wszystko dlatego, że dla mnie to jest niewykonalne. No chyba że bym teraz odczekała te dziesięć minut, aż to się wszystko ułoży, wchłonie i tak dalej i wtedy dopiero nałożyła trzecią warstwę. Oczywiście tak też można robić, tylko że ja Wam tutaj pokazuję, yy, nie wiem, takie codzienne używanie, a nie Jakiegoś y, filtrowego freaka, który będzie tutaj teraz odmierzał i czekał. Y, tylko takie codzienne używanie. Myślę, że nikt nie ma rano na tyle czasu, żeby tak się z tym wszystkim bawić. Także pokazuję Wam tak, jak to wygląda, jak jest, a nie może jak powinno być, czy jak mogłoby być. No nie wiem. Y, no tutaj to się roz-, rozprowadziło szybko i szybko się wchłonęło, więc już tutaj dokładać nie będę. Także wracam za te dwadzieścia mniej więcej minut pokazać Wam, jak to wygląda. Jestem z powrotem, minęło dokładnie dwadzieścia minut. Jak to wygląda? Twarz się dosyć mocno błyszczy i nadal jest taka lepka. Mniej może niż po nałożeniu, ale nie jest, nie wiem, czy będę w stanie to pokazać, ale no, troszkę się bardziej lepiej niż po jakichkolwiek innych kremach z filtrem. Takie, tak, takie mam po prostu pierwszą myśl. Biały nalot na skórze jako tako może nie jest widoczny. Ta skóra, mam wrażenie, że jakiś kolor się tak <laughs> delikatnie ujednolicił, ale nie widzę, żeby ona była jakoś tam szczególnie rozbielona. Natomiast na pewno widzę biały nalot na brwiach. Brwi moje są takie, wiecie, przy, przydymione. <laughs> Tutaj na powiekach widzę, że mi się zebrało, więc tutaj sobie nałożyłam widocznie też na oczy. Także tu się zebrało. No i mam to na ustach. Zawsze staram się pamiętać, żeby zetrzeć z ust, bo potem jak to wszystko zaschnie i nawet jak nałożę pomadkę, czy jak nie nałożę, to się takie brzydkie białe te robią i staram się pamiętać, żeby to mimo wszystko z ust zetrzeć. I teraz jak starłam z ust, to dopiero wi- <laughs> widać, że jednak ta skóra jest rozbielona, bo skóra, usta się lekko zaczerwieniły, więc to tutaj widać, ale nie jest to takie bardzo, nie wiem, odpychające i jakoś brzydkie. Nie mam żadnych takich smug, ani takich, wiecie, wzierów na tej skórze, tylko wszystko jest takie bardzo jednolite. No i mówię na brwiach. Tutaj na linii włosów e, nigdzie jakichś białych smug nie widzę. No i oczywiście na szyi e, tutaj w tych liniach to na pewno teraz tego może jeszcze tak do końca nie, zas-, nie zaschło, ale później będę musiała to też delikatnie tutaj rozsmarować, bo na szyi się osadza tak jak te wszystkie inne. W chusteczkę jak odcisnę, to powiem Wam, że chusteczka chyba niewiele zmienia. To znaczy na, na pewno ściąga delikatnie ten błysk, ale się chusteczka też przykleja. No i co? Błysk ściągnięty i teraz ta skóra wygląda trochę lepiej. Mówię, jakoś tych białego nalotu też tak za bardzo nie widzę. No i to lepkość też trochę się zdjęła, ale nadal ta skóra jest lepka. Ale po odciśnięciu chusteczką moim zdaniem to wygląda dużo lepiej, bo jednak on był taki dosyć, dosyć błyszczący. Na tej chusteczce tutaj niewiele widać. No ale jest troszeczkę bardziej, na kamerze tego nie będzie widać, ale ja na żywo widzę, że ona jest taka trochę Zatłuszczone, także coś tu się z tego zebrało. No ale zobaczcie, jak się zbierze, to mi się wydaje, że wygląda to całkiem znośnie. Także tyle na teraz. No dobrze, jak widzicie po aplikacji, e, krem do najłatwiejszych nie należy. E, chodzi mi o to, że jednak jest to formuła delikatnie bieląca, a to za sprawą oczywiście tego Tinosorb M. E, jest to wszystko do ogrania, to potem jakoś się wchłania i nie jest tak bardzo widoczne na skórze, tak jak mówiłam, jest widoczne na brwiach. Czasami jak się coś zetrze, to potem widać, że jednak ta skóra jest w tym miejscu rozbielona, ale dopóki się tego nie ściera, to jakby ta skóra jest jednolita, także nie wiem, podejrzewam, że na ciemniejszych karnacjach, a już na pewno na tych bardziej śniadych, opalonych, czy nawet na czarnych, podejrzewam, że krem byłby bardzo mocno widoczny, ale na tych takich jasnych, białych mi się wydaje, że to bielenie można nazwać minimalnym. Jeśli chodzi o samą formułę, to tak jak mówiłam, rzeczywiście producent tutaj mówi, że jest nie tłusta i łatwo wchłania, szybko wchłaniająca się. Ja się z tym zgodzę. Na tle innych tego typu filtrów można by powiedzieć, że jest to formuła stosunkowo łatwo wchłaniająca się i ja też nie mogę nazwać, że ona jest tłusta, bo rzeczywiście tej tłustości ja tutaj nie widzę, ale że nie jest lepka, to z tym się nie zgodzę i to właściwie na pierwszy rzut oka właśnie yy, mnie to właśnie zastanowiło i na to zwróciłam uwagę, że on jest bardziej lepki niż jakikolwiek inny filtr, który do tej pory stosowałam. Yy, Mi się wydaje, że o ile używacie makijażu, to wszystkie te minusy nie mają tak naprawdę większego znaczenia, bo i tą, to rozbielenie, i tą lepkość, wszystko potem i tak zasłaniamy makijażem. Natomiast jeżeli miałby to być kosmetyk dla osób, które tego makijażu nie stosują, no to tutaj już mógłby pojawić się problem, bo on jednak na tej skórze nie wygląda tak idealnie jak inne filtry. Natomiast sama ta formuła nie jest zła, yy, biorąc też pod uwagę, że on ma, że jest to krem o naprawdę bardzo dobrych parametrach, czyli mamy tutaj naprawdę bardzo wysoką tą ochronę i U V A, i U V B, i w ogóle przeciwko całemu spektrum promieniowania, i że jest wodoodporny, że właśnie nie ma alkoholu, nie ma perfum. Yy, moim zdaniem ten krem ma tak dużo plusów, że te pewne takie minusy, jeśli chodzi o tą formułę, można mu wybaczyć, bo mówię, na tle innych yy, nie wypada to najgorzej. Yy, Jeszcze kilka słów chciałam Wam powiedzieć na temat tego opakowania, dlatego że tutaj jak otworzymy to pudełko, to mamy tutaj naprawdę bardzo dużo informacji. Z reguły w filtrach mamy te ulotki włożone. Tutaj ulotki nie ma, wszystko jest wydrukowane na, na tym pudełku. Natomiast wydaje mi się, że te informacje są na tyle ciekawe i na tyle zrozumiałe, co też można powiedzieć, że odróżnia od innych kremów tego typu, bo czasami na tych ulotkach to po prostu tak naprawdę tych informacji, nie wiem, jakoś one są dla mnie nie do końca zrozumiałe.
Słuchajcie, tutaj mamy taką rozpiskę, e, fototyp skóry, ile godzin na słońcu i tak dalej, i tak dalej. E, Mi się wydaje, że jeżeli macie kar-, karnacje podobne do mnie, to to jest moim zdaniem fototyp dwa. Fototyp jeden to jest, y, coś bardzo jasnego i bardzo wrażliwego, czyli to są, podejrzewam, że rudzielce, osoby, które mają piegi, osoby, które mają bardzo białą, jasną, wręcz taką różową skórę. Mi się wydaje, że to jest fototyp jeden. Natomiast nasze, znaczy nasze, nie chcę powiedzieć, nie chcę wszystkich wrzucać do mojego worka. Y, ja swoją skórę oceniam jako fototyp dwa, bo oczywiście jestem jasna, ale nie jestem blada. E, opalam się, a nie spalam, e, w związku z tym jest to fototyp dwa. E, I tutaj jest napisane, że normalna, e, w normalnym słońcu moja skóra ma odp-, odporność dwadzieścia minut, w ekstremalnym słońcu dziesięć minut. Natomiast przy nałożeniu tego filtra dziesięć godzin. Tutaj producent mówi, że dziesięć godzin. E, I, i później jest z gwiazdką Safety Reduction i to jest ta gwiazdka. I to jest ta sama gwiazdka, która tutaj jest z przodu napisana once a day, once a day, ale z gwiazdką. I o co chodzi z tą gwiazdką? I ta gwiazdka mówi nam, że mamy, że takie, e, czynności jak pływanie, e, suszenie ręcznikiem, e, pocenie się redukują, e, okres tej ochrony przeciwsłonecznej, e, i żeby skorzystać właśnie z tej tabelki. I ta ochrona słoneczna redukuje się o trzydzieści procent i z dziesięciu godzin schodzi to nam do siedmiu godzin. Czyli krótko mówiąc, nakładamy krem i nawet jeżeli nie pływamy i nie na-, nie, nie, y, nie wycieramy się ręcznikiem, ale biorąc pod uwagę, że to jest krem extreme, czyli on jest raczej, e, dedykowany właśnie ekstremalnemu słońcu, czyli jest dedykowany generalnie wakacjom, tak? Jakimś, e, przebywaniem w dużej mierze na świeżym powietrzu, może uprawianiem jakichś sportów, wędrówek i tak dalej. E, to ta redukcja z dziesięciu godzin schodzi na siedem godzin. I jakie to jest once a day? Myślę, że żadnego dzień nie trwa siedmiu godzin, nawet nie trwa tych dziesięciu godzin, z reguły dzień trwa dłużej <laughs> niż dziesięć godzin, ale już na pewno dłużej niż siedem godzin. Więc nawet z tą gwiazdką once a day to trzeba moim zdaniem brać na to poprawkę. Przez to wydaje mi się, że jest to trochę mylące, dlatego że, yy, nie oszukujmy się, ile osób otworzy to opakowanie i będzie czytało całe te tabelki i wczytywało się w całą tą instrukcję. Przeważnie osoba kupuje, patrzy S P F pięćdziesiąt, może co niektórzy sprawdzają skład, na przykład żeby sprawdzić, czy nie ma alkoholu albo nie ma tam perfum, yy, i później widzą taki napis na, na opakowaniu once a day. No i mi się wydaje, że przeciętnego użytkownika może to wprowadzić w błąd, bo kupujemy filtr S P F pięćdziesiąt, yy, nakładamy raz dziennie i więcej się już niczym nie przyjmuje, nie przejmujemy. Yy, tutaj jest też na-, narysowane, ile tego filtra na-, nakładać. I jest tutaj rzeczywiście pokazana ta metoda dwóch palców. I ja podczas nakładania namówiłam Wam, że te dwa palce to jest mniej więcej moje trzy warstwy i nie jestem w stanie tego powie-, y, nałożyć. Tutaj teraz czytam, że trochę to, y, byłam w błędzie, dlatego że Tutaj w-, y, head, znaczy head, twarz, bo tak wy-, wychodzi z obrazka, y, twarz to jest jeden palec. Y, dek-, szyja i dekolt to są dwa palce, więc rekomendowane, rekomendowane przez producenta ilość nałożoną na samą twarz z pominięciem szyi i dekoltu to jest jeden palec, a nie dwa. Więc, yy, na początku myślałam, że ja tego filtra nakładam za mało, a teraz biorąc pod uwagę te rekomendacje z opakowania, wychodzi, że nakładam dobrze, bo dwa palce to były takie trzy warstwy i tak jak mówiłam, tego nie jestem w stanie nałożyć, nakładam dwie i wydaje mi się, że nakładam odpowiednią ilość, a przyma-, przynajmniej rekomendowaną przez producenta. Także można by powiedzieć, że bez, y, pocenia się i pływania, y, to daje mi to ochronę na dziesięć godzin, więc zakładam, że jak nałożę ten krem rano, y, i pójdę do pracy i jeszcze wracając z pracy nadal mam tą ochronę przeciwsłoneczną, później jest już jej coraz mniej, więc teoretycznie po pracy, tak czy inaczej, jeżeli chcę iść jeszcze po pracy na jakiś spacer, rower i tak dalej, to powinnam go mimo wszystko dołożyć. Także, y, cały ten wywód mój, y, ma ogólnie Wam przekazać to, że jakiekolwiek informacje na opakowaniu once a day, y, bierzcie z przymrużeniem oka, wczy-, wczytajcie się dokładnie, y, w-, co też producent ma na myśli, mówiąc to once a day, y, i ile ten day tak naprawdę trwa. Czy to jest, y, czternaście godzin, czy to jest siedem godzin, bo mi się wydaje, że to wszystko ma, y, znaczenie. Y, podsumowując, czy ja polecam ten krem? Myślę, że tak, dlatego że on, tak jak mówię, bardzo dobre parametry, cena jest moim zdaniem, y, atrakcyjna. Ja nie pamiętam dokładnie w tej chwili, il-, za ile ja go kupiłam, ale biorąc pod uwagę, że to jest sto mililitrów, y, wydaje mi się, że ta cena była naprawdę bardzo atrakcyjna i tak jak mówię, parametry tego kremu naprawdę są bardzo dobre, także nawet jakieś, jakiekolwiek tam, y, niekomfortowo, niekomfortową formułę można mu wybaczyć, bo nie jest źle. Sami widzieliście, że nie jest źle. Ja go dzisiaj mam na twarzy, mam nałożony makijaż, także wszystko gra i buczy, więc ta formuła jest do ogrania, chociaż mówię, nie jest idealna. Gdybym miała wy-, wybierać pomiędzy tym a P dwadzieścia, to wybrałabym mimo wszystko P dwadzieścia, bo tam to P P D jest podane wysoko, yy, jest podane, wiecie, przez producenta jest wysokie, yy, i też tam, tam ta formuła zupełnie, zupełnie nie bieli, także on jest taki zupełnie dla mnie bezproblemowy, yy, ale wiem, że te P dwadzieścia nie dla każdego jest dostępne, więc być może to będzie dobrą alternatywą, jeżeli szukacie czegoś takiego naprawdę o bardzo, bardzo wysokiej ochronie, wodoodpornego, trwałego, yy, no wiecie, taki hardkorowy po prostu filtr. Y, I to by było na wszystko. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałam. Y, Dajcie znać, czy się z kremem znacie, y, czy może używaliście, czy zastanawiacie się. Z fir-, z firmy Ultrasun jest kilka propozycji tam, y, z-, zwracać uwagę na, y, skład, dlatego że w wielu jest, y, alkohol. Y, Ten na przykład alkoholu nie ma i y, tam jest jeszcze taki fluid do twarzy. On ma mniejsze opakowanie, chyba pięćdziesiąt mililitrów i ten fluid typowo z napisem Face, y, on był w-, zrekomendowany przez Cyry-, Cyrila, y, natomiast on jest naprawdę bardzo drogi. Mówię, on kosztuje chyba ponad dwadzieścia funtów i ja nie do końca jestem przekonana, czy warto tyle wydawać na filtr przeciwsłoneczny. Y, tutaj, y, ten produkt jest przeznaczony zarówno do twarzy, jak i do ciała, także t-, nawet na tym obrazku jest tutaj cała rozpiska, na którą część ciała ile nakładać, także bez problemu taki, wiecie, dwa w jednym i do twarzy, i do ciała, i dla całej rodziny, bo przez to, że on tutaj nie ma ani oktokrylenu, ani tych innych kontrowersyjnych, że tak powiem, wchłaniających się filtrów, nie ma też perfum, nie ma też alkoholu, więc on może być przeznaczony dla dzieci. Tutaj nie znalazłam takiej informacji od jakiego wieku, e, więc może nie dla, e, niemowląt, ale dla małych dzieci myślę, że tak, bo, e, bo te filtry tutaj są bezpieczne i cała formuła też wydaje się być bezpieczna. Także to by było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam fontanna i wrzaski psa nie przeszkadzają. A tu są moje azalie. No popatrzcie, że są piękne. Zobaczcie, jakie piękne. Takie sobie wyhodowałam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Cześć.
Co?
Nic.
Mocniej to przyciąć z tamtej strony?
Nie widzę z tamtej strony. Do karmnika, no. Czubek też jej upitolisz?
Co chcesz?
Czubek też jej upitolisz?
A mam?
No bo za wysoko może trochę rośnie, co czy nie?
Tak myślałem, żeby może upierdzielić.
Tutaj z przodu też trochę.
Od dołu upierdzielić, a górę zostawić, że to taka korona.
Nie, bo to będzie brzydko, tylko tu z tej strony ona też za bardzo się, no taką trochę, wiesz, taką bardziej kostkę, nie? Nie? No to tyle tylko, że do karmnika, żeby tam nie ten, się taki gąszcz tam nie robił.